Puls Trójki.
Dziś w Oslo odbyła się ceremonia wręczenia pokojowej Nagrody Nobla, jednego z najbardziej prestiżowych wyróżnień na świecie. Jego laureatką została Maria Corina Machado, wenezuelska liderka opozycji, która od lat walczy z reżimem Nicolása Maduro. Czy Nobel dla Machado wzmocni pokojowy opór, a może stanie się też pretekstem do konfliktu? Co będzie się działo w Wenezueli? O tym porozmawiam z moimi gośćmi. Magdalena Górnicka-Partyka, autorka podcastu Stan Wyborczy o polityce w Ameryce. Dzień dobry.
Dzień dobry.
I pan Krzysztof Jacek Hinz, były ambasador w Brazylii i Wenezueli. Dzień dobry, panie ambasadorze.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór. Maria Corina Machado, laureatką Pokojowej Nagrody Nobla. Jej samej dzisiaj nie było na wręczeniu nagrody, chociaż wiemy, że do Oslo miała dotrzeć. Co jej postawa nam mówi o, o tym, co dzieje się teraz w Wenezueli? Czy nagroda dla niej to jest triumf dla opozycji, panie ambasadorze?
No to jest przede wszystkim triumf dla całego społeczeństwa, większości społeczeństwa wenezuelskiego, gdyż jak wiemy w ostatnich ubiegłorocznych wyborach prezydenckich, no po prostu opozycja zdobyła niemal siedemdziesiąt procent głosów. I taki jest rzeczywiście rozkład sił. W związku z czym, kiedy mówimy w ogóle opozycja w przypadku Wenezueli, to nie, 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 mówi, nie, nie, rozumie, nie, nie należy tego rozumieć w kategoriach naszych europejskich. Opozycja partyjna, opozycja polityczna. Opozycja jest rozproszona, została wtrącona do więzienia, albo często byli opozycjoniści torturowani, albo zmuszeni do opuszczenia kraju. W związku z czym opozycja jest właściwie te siedemdziesiąt procent społeczeństwa i dla nich udział Marii Coriny Machado, którą zresztą miałem poznać, okazję poznać i rozmawiać wielokrotnie osobiście, no jest wielkim wydarzeniem i nie tylko dla nich, ale też dla wielu sympatyków y, y, strony wenezuelskiej z całej Ameryki Łacińskiej.
To jeszcze powrócimy do tego, jak właśnie Wenezuela odbiera nagrodę, jak opozycja odbiera nagrodę Pokojowej Nagrody Nobla. Donald Trump mówił, że dni Maduro są policzone, on nie wykluczył operacji lądowej. Czy to jest realny plan? Czy jest to może bardziej taka retoryka Trumpa, która co jakiś czas się pojawi, pojawia, pani Magdalena Górnicka?
Mam wrażenie, że to już to, to ile razy miało być te jego dni policzone w ostatnich tygodniach, to się powtarza i Donald Trump ciągle nie chce...
On już nawet dawał ultimatum dla Nicolasa Maduro.
Tak. I ciągle nie chce zdradzić szczegółów. On powiedział, że nie będzie zdradzał szczegółów, że to jest ściśle tajne i nie będzie się przed dziennikarzami obnażał w kwestii planów militarnych. Z Donaldem Trumpem jest tak, że nie można niczego wykluczyć, a jeszcze ta pokojowa Nagroda Nobla może być takim przyczynkiem do tego, czy takim zielonym światłem, żeby dokonać tej zmiany reżimu. Donaldowi Trumpowi jest oczywiście to bardzo na rękę i pamiętajmy też, że nawet w najnowszej strategii bezpieczeństwa narodowego Donald Trump jasno, jasno zaznaczył, że Stany Zjednoczone mają dominować w tej zachodniej hemisferze, więc on prawdopodobnie będzie dążył do tego, żeby ten zachodnią, zachodnią półkulę uporządkować według swojej, swojej wizji i obsadzić najważniejsze, najważniejsze stanowiska w najważniejszych krajach, przywódców najważniejszych, najważniejszych krajów osobom, którym może zaufać, czy osobom, które są bardziej nastawione na to, żeby pokojowo współpracować z rządem Stanów Zjednoczonych pod wieloma aspektami, czy gospodarczymi, czy walki z narkotykami, czy, czy walki z nielegalną imigracją. Także tutaj Donald Trump ma bardzo wiele do zyskania, stąd dla niego jest to tak ważny temat.
Właśnie, dla niego jest bardzo ważny temat. Z kolei Nicolas Maduro, on nazwał Nobla spiskiem międzynarodowej prawicy. Jak w ogóle właśnie informacja, która jeszcze w październiku miała miejsce, że Nobel, pokojowy Nobel trafia dla Marii Coriny Machado, jak jest odbierany w Wenezueli i przez opozycję? No, Maduro to, to już wiemy, co na ten temat sądzi, panie ambasadorze.
No, Wenezuelczycy to przyjęli naprawdę z wielkim wzruszeniem i z zadowoleniem i z nadzieją. To im daje nadzieję, że jednak
No zmiany.
no, nadzieję na zmiany, że ich, ich walka, która w tej chwili w zasadzie jest, sprowadza się do, do niewychylania się za bardzo, dlatego że po prostu grożą takie represje, których nikt z nas tutaj obecnych nie, nie może pamiętać z czasów polskich, tylko to było w czasach stalinowskich, to znaczy torturowanie ludzi, prześladowanie za to, że ma pani w, w telefonie jakąś wiadomość sympatyzującą z opozycji, może być pani wtrącona do więzienia i skazana na lata więzienia, niepełnoletnie dzieci w więzieniach. Także gorzej być nie może i z punktu widzenia Wenezuelczyków, no ta jedyna rzeczywiście odważna, niesamowicie kobieta wielkich wartości był, jest w stanie się przeciwstawiać i przebywała cały czas w ukryciu. Więc to ona daje nadzieję, że ta walka ma sens, że to, że to przyniesie jednak pozytywny skutek. Sam jej wyjazd do, do, do Oslo to jest, no, to jest igranie z, z, z dużymi niebezpieczeństwami, gdyż reżim zapowiedział, że potraktuje, traktuje ją jako uciekinierkę. A wiemy już, że poniekąd, że jest w Oslo, prawdopodobnie się tam pokaże. Jak wróci, tego też nie wiemy, ale może to być ten moment, jeżeli w ogóle Stany Zjednoczone się na coś zdecydują, w ten moment, żeby uderzyć punktowo na przykład w momencie, żeby, żeby zapewnić jej w miarę bezpieczny powrót do kraju, a jednocześnie wykorzystać sytuację i, i, no i po prostu wyeliminować część przywódz-, przywództwa, część rządzącej mafii, bo to tylko tak można nazwać.
Czyli mogą to być takie gorące dni teraz przed Wenezuelą i jej powrotem.
Mogą.
A o samej Corinie Machado, gdyby pan jeszcze mógł przybliżyć, bo ona jest liderką opozycji, ale też jest kobietą, takim społecznikiem przez, przez lata jej aktywności politycznej.
Tak, ona była przez lata zaangażowana w działalność taką e, organizacji pozarządowej. E, przez lata też miała dobre stosunki z U S A i na początku jeszcze za życia Chaveza ona była e, niezwykle ostrą przeciwniczką Chaveza. E, I już wtedy jej e, reżim e, komunistyczny Chaveza groził po prostu, dostawała groźby cały czas, w związku z czym jej córki wszystkie są za granicą, jej cała rodzina, mama, która teraz jest, jest w Oslo. Więc to jest niezwykle odważna kobieta, ale ona zmieniła swój trochę język i postarała się też przyciągnąć i tych wszystkich ludzi z, z tak zwanych niższych kręgów społecznych i to jej się udało w dużym stopniu.
Bardzo jej się udało, dlatego że Chavez, Maduro, przepraszam, bo to jest właściwie ten sam reżim, ale Nicolás Maduro ma po prostu teraz bardzo mało nawet swoich zwolenników w tych, w slumsach, w dzielnicach slumsowych.
Jeżeli chodzi o jej stosunek do Stanów Zjednoczonych, ponieważ ona też tak jakby współgra czy gra z Donaldem Trumpem, jest to z pewnością pewnego rodzaju gra, która może przynieść korzyści. Ale jeżeli chodzi o Stany Zjednoczone, Marco Rubio, który objął fotel sekretarza stanu, no on też za każdym razem naciskał na to, aby reżim Wenezueli był zmieniony i niektórzy chyba też twierdzili, że bardziej Marco Rubio naciskał na to, aniżeli Donald Trump. Pani Magdaleno.
Tak, mam wrażenie, że to jest osobisty plan Marco Rubio, który jest synem imigrantów z Kuby, tak, że on doskonale zna reżim komunistyczny na historii własnej rodziny i dla niego to jest taka sprawa bardzo mocno osobista i on dąży do tego, żeby takie reżimy lewicowe dość mocno w Ameryce Łacińskiej zmieniać i wspierać tę zmianę jako, jako Stany Zjednoczone, więc jego początek jego urzędowania to są w ogóle wizyty w Ameryce Łacińskiej, więc widać, że on się bardzo mocno fokusuje na tej akurat części świata i że to jest dla niego taka bardzo ważna misja, żeby nawiązywać dobre relacje, żeby wspierać zmianę reżimów w tych, w tych krajach, gdzie mamy reżimy no, niesprzyjające Stanom Zjednoczonym czy niesprzyjające tej linii ideologicznej Donalda Trumpa.
On może być takim głosem podpowiedzi Donalda Trumpa, jak postępować w Caracas?
Zdecydowanie tak. To jest najważniejszy doradca Donalda Trumpa, jeśli chodzi o, o Wenezuelę i można się liczyć z tym, że opinia Marco Rubio będzie decydująca dla Donalda Trumpa, kiedy uderzyć, jak uderzyć i jak, jak ma wyglądać ta zmiana reżimu. Czy to ma być punktowe, czy to ma być dłuższe zaangażowanie, jak to będzie wyglądać. Więc tutaj Marco Rubio jest nieoceniony, jeśli chodzi o to, jak to Stany Zjednoczone będą planować, jak to, jak to, jak to w końcu się rozegra.
A jeżeli chodzi o jej relację z Donaldem Trumpem, ona otwarcie chwaliła Donalda Trumpa jako wizjonera. Czy upatruje pan w tym taką postawę, że ona widzi w Donaldzie Trumpie chyba jedyną osobę, która rzeczywiście mogłaby doprowadzić do zmiany reżimu?
No, zdaję sobie sprawę, że to jest jedyny sposób wywierania presji, bardzo silnej presji, e, włącznie nawet z możliwością, z możliwością ingerencji zbrojnej, co zresztą wielu moich znajomych Wenezuelczyków wcale by nie miało nic przeciwko temu, dlatego że no oczywiście nie mówimy o wojnie domowej, mówimy o tych punktowych raczej uderzeniach, dlatego że coraz trudniej jest Wenezuelczykom dostrzec możliwość wyjścia z tej sytuacji. W momencie, kiedy całkowicie rządzi mafijna grupa, która, która ma w swoich, która, która przeciwstawia społeczeństwu wojsko, siły bezpieczeństwa, policję. Jest to naprawdę niezwykle trudna sytuacja. Nie mają też nic do stracenia, jeśli chodzi o poziom życia. Zdecydowana większość Wenezuelczyków żyje w nędzy lub skrajnym ubóstwie.
Nie ma dostępu do służby zdrowia, nie ma lekarstw, brakuje lekarstw, lekarzy nie ma, dlatego że raz, że wyjechali ze względu na, ze względów finansowych, ale przede wszystkim też ze względu na to, że brakuje środków medycznych, brakuje wszystkiego w szpitalach. Więc sytuacja zarówno pod względem humanitarnym, ekonomicznym, jakimkolwiek paliwowym jest, jest dramatyczna i gorzej być nie może. W związku z czym mówienie, że e, ingerencja jakaś dłuższa amerykańska w Wenezueli oczywiście wywołałaby niezadowolenie wielu państw latynoamerykańskich, to do tego to nie mam wątpliwości. Natomiast sama ingerencja i sama presja Stanów Zjednoczonych, to co zabiega też Maria Corina Machado, głównie o, o tę presję ca- cały czas, no jest wielką nadzieją dla Wenezuelczyków, że jest to ten czynnik, który może wnieść jakąkolwiek, doprowadzić do zmiany.
A czy Stany Zjednoczone ośmieliłyby się na taką akcję zbrojną? Czy to jest na razie tylko pokazywanie, straszenie, przybliżanie się?
Wydaje mi się, że Stany Zjednoczone dość mocno patrzą na Wenezuelę i na zachodnią półkulę jako na takie swoje własne podwórko, więc można powiedzieć, że to będzie taka interwencja bardziej wewnętrzna niż tak zwane wojny zagraniczne, jak na przykład wojna w Ukrainie. Dla Stanów Zjednoczonych Wenezuela jest dużo bliższa, dużo bardziej namacalna i dużo bardziej um, niepokoje, czy to, co się dzieje w tej chwili, dużo bardziej zagraża bezpieczeństwu Stanów Zjednoczonych z punktu widzenia Donalda Trumpa niż to, co dzieje się w Ukrainie. Stąd to można patrzeć na to, że to jest taka interwencja bardziej na swoim podwórku, niż taka interwencja, która nie podoba się wyborcom Donalda Trumpa, takie zagraniczne wojny, interwencje Stanów Zjednoczonych gdzieś daleko za oceanem. To dla nich jest coś abstrakcyjnego, na przykład natomiast Wenezuela jest tutaj blisko, jest bardzo mocno związana z tym, co się dzieje w samych Stanach Zjednoczonych, więc dla Donalda Trumpa nie ma takich przeszkód też ideologicznych, które go mogłyby hamować, czy, czy nie ma takiego oporu jego wyborców, którzy mogliby się temu bardzo mocno sprzeciwiać.
Tu właściwie nawet można powiedzieć, że byłaby to walka o te wartości, które Stany Zjednoczone zawsze walczą, o wolność. No ale właśnie, czy możemy też określić, jaki jest cel Stanów Zjednoczonych, czy bardziej wartości, czy może zasoby ropy naftowej?
No, Donald Trump <laughs> mówi, że to są przede wszystkim walka z, z narkoterrorem i to jest dla niego tak, on, on, on tak to przedstawia swoim wyborcom i oni, oni się...
To prawda, chociaż narkotyki to bardziej chyba przez Kolumbię.
I Meksyk.
A,
Mhm. I przez Pacyfik, ten, a nie przez Morze Karaibskie.
Natomiast tak. Tak, natomiast no, to musi być odpowiednio sprzedane jego wyborcom, którzy się zmaga- którzy wiedzą, że kryzys z fentanolem jest bardzo, bardzo dotkliwy i bardzo mocno daje się we znaki społeczeństwu amerykańskiemu. Więc dla, dla Donalda Trumpa to jest po prostu y, wojna z narkoterrorem, to jest też wojna z nielegalną imigracją. I jakby to są dwa takie y, bliskie czynniki, czy takie pilne czynniki. Oczywiście w, y, gdzieś jest y, w podłożu też kwestia ropy naftowej, no a dla Marco Rubio czy dla, dla Departamentu Stanu to też jest kwestia ideologiczna i kwestia porządkowania tej zachodniej hemisfery.
I jeszcze zwalczanie wpływów chińskich też dla Stanów jest.
Zdecydowanie tak.
A no właśnie, bo to jeszcze ten trzeci gracz, który jest bardzo istotny dla Stanów Zjednoczonych, To jeszcze tak się podpytam na koniec. Machado w swoim takim oświadczeniu mówiła o pokojowej, ale zdecydowanej zmianie. Czy najbliższe dni, czy najbliższe miesiące, najbliższy ten czas, to rzeczywiście ta, ten pokojowy scenariusz jest realny, czy wszystko może się wydarzyć, panie ambasadorze?
Znaczy, moim zdaniem żaden socjolog ani politolog nie jest tego w stanie przewidzieć, co się wydarzy w najbliższych miesiącach, ale niewątpliwie są to miesiące, które mogą być istotne dla, dla zmian w Wenezueli ze względu zbiegu tych okoliczności, to znaczy wręczenia pokojowej Nagrody Nobla, ceremonii, e, obecności samej Marii Corina Machado w Oslo, e, co być może jeszcze jutro będziemy mieli okazję poznać szczegóły, jak to, jak to wygląda, a także presji amerykańskiej nie, niebywałej od osiemdziesiątego dziewiątego roku obecności amerykańskiej marynarki i sił lotniczych w regionie karaibskim. Więc y, może to jednak doprowadzić do, y, do zmian, aczkolwiek żeby do, do czegoś doszło, to raczej upatrywałbym też możliwości buntu niższych oficerów w siłach zbrojnych wenezuelskich, gdyż, jak mówię, rządzą skorumpowani wojskowi, generałowie, to jest, to jest, którzy są, mają, którzy odpowiadają za handel narkotykami, przemyt złota i wszystko, co <laughs> sobie można wyobrazić. Jest to grupa mafijna po prostu. I, i oni nie chcą od, od tej władzy oddać, w związku z czym obawiają się zmian, bo wtedy zarówno Maduro, jak i oni będą musieli odpowiedzieć. I Wenezuelczycy, większość znanych, znajomych, znanych mi Wenezuelczyków uważa, że nie powinno być miejsca na kompromis, że powinni odpowiedzieć za to, co, co zrobili.
Będziemy z pewnością do tych tematów powracać i śledzić, co dzieje się w Wenezueli. Bardzo państwu dziękuję za rozmowę. Magdalena Górnicka-Partyka, autorka podcastu Stan wyborczy o polityce w Ameryce. Bardzo dziękuję.
Dziękuję.
I pan Krzysztof Jacek Hinz, były ambasador w Brazylii i Wenezueli. Również dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Monika Suszek, dziękuję i do usłyszenia.
Puls Trójki.